Zumba. Sobrenatural. Animales. Son las 4. Súbele el volumen al radio.
Tak idziemy, idziemy. Czy ty wiesz w ogóle, gdzie my jesteśmy? Bo ja się trochę pogubiłem. Lepiej sprawdzę, która godzina. Ty, idziemy już 3 godziny.
Poczekaj, nie martw się. Zaraz sprawdzę, gdzie dokładnie jesteśmy, o ile internet. Choć biorąc pod nasze geograficzne położenie, powinien być pełen zasięg.
Okej, sprawdzaj, bo ja zaczynam się martwić.
Zostało nam jeszcze pół godziny do przystanku. Może zadzwonimy do mamy, żeby już po nas jechała, bo ma jakąś godzinę drogi.
Dobra. Cześć, mamo, przyjedź po nas na przystanek autobusowy. Okej, to mamy jakieś 30 minut, żeby sprawdzić nasz wyrosik, który zebraliśmy do naszego zielnika. Siema, co tam porabiasz?
A, czytam sobie książkę dla świętego spokoju. Wiesz, mama.
No właśnie, wiesz, bo ja mam do ciebie pytanie. Ty zawsze rozumiesz wszystko i w ogóle, bo Kasia powiedziała do mnie na przerwie ich liebe dich, a ja nie wiem po jakiemu to i co to znaczy.
Moim zdaniem to niemiecki. I ta panna chyba wyznała ci miłość. Poczekaj, sprawdźmy. Tak, miałam rację.
Ojejciu, co ja mam z tym teraz zrobić?
Na początku uspokój się i wyślij do niej jakiegoś SMS-a lub maila. A później wybierzmy stroje piłkarskie, bo trener nam powiedział, że każdy może dać jakieś propozycje.
Przestań czytać tą książkę, bo ja się nudzę. Ja już zdążyłem przeczytać i odpisać na wszystkie moje maile, a trochę ich było.
Dobra, dobra, zbierajmy się, bo zaraz będzie padać.
Nie będzie. Sprawdzałem. Dzisiaj lekkie chmurki, a deszczu tu nie widzę.
O, deszcz!
Dobrze, że je mamy.
Świat jest taki piękny.
Zumba. Sobrenatural. Instintos animales.